Fortbyte znajduje się na wulkanie. Zaraz pokażemy jego dokładną lokację.
Zapraszamy do oglądania. Teraz y, elektrownia ciśnieniowa, tak. To lecimy. Bus troszeczkę nam nie dopisuje, ale damy radę.
Dawaj.
Hmm.
Sami sami, co nie? Jakbym pracowała w P Z U. Bo, pra, bo praca w grupie P Z U
To jest chyba gdzieś tu, Bartek.
No jest.
No tu jest ta robota wokół.
O, w tych gdzieś rejonach to jest.
No właśnie, to, o, to już mamy kotlety, to już nie trzeba nic robić.
Więc szukaj.
A, ale ja idę po hamburgera, to ja mogę.
O, już jest rakieta. Więc szukaj tego Fortbyte'a.
Mm, to pewnie jest gdzieś y, po środku według mnie.
To ty szukaj środek, ja pobocze. O, jest, widzę. Czy to jest... Nie, to nie on.
Hmm. O. Pistolet maszynowy się przyda. Jak jakieś niemili gracze będą. O, Dark, wiem! Chodź do mnie.
Masz?
Tak, mam. Chodź. O, właśnie w tym miejscu jest dostępny Fortbyte
Trzeba dać graffiti robocik.
robocik i się odbiera. Do usłyszenia. Cześć.